America as a nation was sought after initially by those fleeing religious persecution in Europe.
Ameryka była z początku wymarzonym domem dla uciekających przed prześladowaniami religijnymi w Europie.
Yet upon arriving in the New World, many people slipped into religious lethargy as the pressures and opportunities of the New World enveloped their lives.
Wkrótce jednak z powodu trosk o sprawy doczesne i wielkich możliwości Nowego Świata wielu ogarnął duchowy letarg.
In the 1700s and 1800s, two revivals would take place, known as the Great Awakening.
W wieku XVII i XVIII nastąpiły dwa ożywienia religijne zwane Wielkimi Przebudzeniami.
An integral individual in the first Great Awakening was George Whitefield.
Do pierwszego z nich przyczynił się walnie George Whitefield, absolwent Oxfordu, wraz z Johnem i Charlesem Wesleyami należącymi do Świętego Klubu.
George Whitefield attended Oxford University and was a member of the Holy Club along with John and Charles Wesley that sought to lead practical and spiritual revival in their lives and communities.
Członkowie klubu starali się w życiu praktykować duchowe ożywienie.
Upon graduating, he didn't settle in a church, but became a popular outdoor itinerant preacher and traveled to America 8 times during his life.
Po ukończeniu studiów Whitefield nie osiadł na plebanii, lecz został popularnym wędrownym kaznodzieją. Był za życia w Ameryce 8 razy i tam też umarł.
He died here in America and is buried here in this church in Newburyport, Massachusetts.
Jego szczątki spoczywają w tym oto kościele w Newburyport w stanie Massachusetts.
In the 1740s, it's likely that apart from the King of England, George Whitefield was the most well-known Englishman in America.
W latach 40. XVIII wieku był chyba poza królem najbardziej znanym Anglikiem w Ameryce.
His captivating sermons thrilled large audiences all up and down the eastern seaboard and led to a revival amongst all denominations, in particular the Baptists.
Jego kazania porywały tłumy na całym wschodnim wybrzeżu i przebudziły wszystkie wyznania, zwłaszcza baptystów.
He is the first preacher who preached to the enslaved in the South, and this Great Awakening was the first time that African Americans had embraced Christianity in large numbers.
Jako pierwszy głosił kazania niewolnikom na południu. Po raz pierwszy wtedy chrześcijaństwo zaczęli przyjmować masowo czarnoskórzy.
This first Great Awakening led to a multiplication of churches and greater respect and cooperation between all denominations.
Wielkie Przebudzenie spowodowało wzrost liczby wyznawców wielu kościołów oraz wzajemnego szacunku i współpracy między kościołami.
Some say that this period had an impact on the changes America was soon to undergo.
Niektórzy uważają, że okres ten miał duży wpływ na zmiany, które niebawem nastały w Ameryce.
Some scholars argue that the evangelical movement of the 1740s played a key role in the development of democratic thought, as well as the belief in the free press and that information should be shared unbiased and uncontrolled.
Według części badaczy ewangeliczny ruch z lat 40. XVIII wieku odegrał kluczową rolę w rozwoju myśli demokratycznej, a także wolności prasy i przekonania, że informacje należy podawać bezstronnie i bez nadzoru.
The American War of Independence and the Declaration of Independence would happen a few decades later.
Kilkadziesiąt lat potem doszło do amerykańskiej wojny o niepodległość i ogłoszenia deklaracji niepodległości.
The Second Great Awakening began around 1800 and continued until the 1830s.
Drugie Wielkie Przebudzenie miało miejsce w ciągu trzech pierwszych dekad XIX wieku.
One name that is associated with this revival at this time in America is Charles Finney.
Dużą rolę odegrał w nim Charles Finney, który ewangelizacyjne spotkania namiotowe wprowadził do miast.
He brought the camp meeting to town and established a revival formula that became copied in many other churches.
Stworzył także przepis na ożywienie, kopiowany wtedy w wielu kościołach.
At the time. This included praying for people in public by name, allowing women to testify and pray in public to mixed audiences, appointing a pew at the front of the church as the anxious bench, having a room where you could meet and pray with people, and the meetings would be protracted over several weeks in town.
Oto składniki jego recepty. Publiczna modlitwa za ludzi po imieniu. Dopuszczenie kobiet do publicznych wystąpień i modlitw wśród osób obojga płci. Proszenie do przodu osób potrzebujących modlitwy. Modlenie się na kameralnych spotkaniach w małych grupach. Przedłużanie spotkań namiotowych do paru tygodni.
In small chapels all across the East Coast, and as well as in large cities, the revival took place.
W domach modlitwy na całym wschodnim wybrzeżu i w dużych miastach następowało religijne ożywienie, widoczne zwłaszcza na północnym wschodzie.
It was especially strong in the northeasterly states in America, and it marked a significant shift where it moved beyond the educated elite to those less educated and less wealthy.
Ruch ogarnął nie tylko wykształcone elity, ale także gorzej wykształconych i sytuowanych. W dalszej perspektywie przebudzenie doprowadziło do powstania ruchów trzeźwościowego, abolicjonistycznego i emancypacyjnego.
A byproduct of this revival were the other reform movements that it encouraged, such as the temperance movement, the abolition of slavery, and women's rights.
Mury jedne po drugich padały pod naporem Ewangelii.
Structures were being broken down and the gospel was spreading.
Narzędziami w Bożym ręku byli duchowni i laikat.
God was using the ordained clergy and laymen alike to share the message and bring revival.
Utorowało to drogę do przyjęcia poselstw, którymi w przyszłości dzielić się będą pokorni, często niewykształceni mężczyźni i kobiety.
This would pave the way for people to accept the messages that humble, often unlearned men and women would share in the years ahead. God has never been restricted academically, structurally, or by social class.
Bóg nigdy nie był zależny od ludzkiego wykształcenia, podziałów ani przynależności klasowej.
He has used, and he will continue to use, humble servants to preach his message.
Do ogłoszenia poselstw używał i wciąż używać będzie swe pokorne sługi.
Another revival will come to this world before the return of Jesus, a revival such as this world has never seen before.
Przed powrotem Chrystusa świat zazna kolejnego przebudzenia, jakiego dotąd jeszcze nie widziano.
And God is looking for people, men and women, young and old, who will be willing to be used by him.
Bóg szuka mężczyzn i kobiety w każdym wieku, którzy chcieliby być narzędziami w Jego ręku.